Witam wszystkich na kanale Janek Czołgista. Dzisiaj zagramy ciężkim kalibrem <laughs> F V M czterdzieści zero pięć, jest to dziesiąty tier niszczyciel angielski. Jego średnie uszkodzenia to dwa tysiące trzysta na minutę. Czas ładowania działa trzydzieści sekund. Uszkodzenia na zwykłych pociskach tysiąc sto pięćdziesiąt, na pociskach premium tysiąc siedemset pięćdziesiąt. Penetracja na zwykłych pociskach wynosi trzysta dziesięć, a na premium dwieście trzydzieści. Także ruszajmy do bitwy. Co tutaj mamy? O, mapę Westfield. Losowanie na dziesiątkach, na dziewiątkach i na ósemkach. I nasz LODÓWIKSON. Zobaczymy. Ło, weszło za siedemset, ale czemu dostałem spota? Wo, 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 ho, ho, ho. Dobra. Cofamy, dobra. Dobra. Jedno Progetto mniej. Progetto. No, kolego, wychyl. Czy też może tu mi wy... <clears throat> nie chcą wychylać? Te dwie <clears throat> artylerie są niebezpieczne, bo mogą nam tu zrobić a kuku z nienacka. O, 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 dobra, o, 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 co tam mamy? Co tam mamy? Czy tutaj coś mamy? Czy nam się kolega tu zaświeci? Nie, nie chcę wyjeżdżać. Mhm. Chociaż żeby lekko się wychylił, bo było przyjemnie z jego strony. No nie mamy tu prześwitu. Pojeździmy sobie troszeczkę. O.
No nie, no to jest zły pomysł. Żeby... Dobra. Ja bym chyba już poruszył do przodu, to szkoda tu stać. Trzeba coś robić, bo zaraz nam się bitwa skończy. Uuu. Ale tu kolega wyłapał. Dobra. Oj, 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 uciekamy. O, tutaj siedemset. Mm. O. Noż ta artyleria. Artyleria to jest tragedia. Tragedia dla mnie. Nie wiem, <clears throat> gdzie te artylerie mogą stać. Kunze Panzer. Mm, u przeciwników. Jak kuźwa, patrzcie, ale oni mnie tu widzą tymi zasranymi babokami. Kurde, te kwadraty zasrane, no, psują zabawę. Trzeba podjechać i zobaczyć, może gdzieś, może coś będzie do porobienia. Jakiś pojazd. Dobra, podleczymy się troszeczkę. No ja chcę, nie chcę być kimś, kto świeci. Chciałbym, żebyście... Dobra, mamy dwa tysiące siedemset. Nie dostaliśmy chyba spota.
Gdzie ta jeszcze jedna niszczarka jest? O, o, bo, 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 trzy. <laughs> Dobra, tyle żeśmy dostali. <laughs> Dobra, i, i zwycięstwo. trzy tysiące dwieście żeśmy spotowali troszeczkę, także wesoło. No, no i mamy raporcik. Zwycięstwo. Druga klasa. Zwiadowca lodówką. Ogień skuteczny. Ręka Boga. Ale wiecie co? Najbardziej mnie to dziwi zwiadowca lodówką. Dobra. Wynik drużynowy. Zrobiliśmy najwięcej w obydwu drużynach. trzy tysiące dwieście piętnaście i dwa fragi, osiemset trzydzieści dwa expa. Zwiadowca. <laughs> Dobra. I kolejna bitewka. Trafiliśmy na miasto duchów, mapę. Losowanie dziesiątki, dziewiątki, ósemki. I jedziemy na miasto. Nie ma co się przejmować, idziemy na miasto. Spróbujemy coś tam postrzelać. Najwyżej spłyniemy i nie będziemy dzisiaj nagrywać więcej. Zrobimy jedną <clears throat> szybką bitewkę. Ach, nie trafiony, no szkoda. sześćdziesiąt T P nie trafiony. cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Pięknie weszło za tysiąc siedemset. Się kolega chyba nie spodziewał tego. Skończysz go? No nie skończysz. Chyba już nie wychyli więcej. O, artyleria. Artyleria lubi dać popalić. Dobra, no wyleczymy sobie.
Dobra, mamy dwa, dwa sześćset. Czy, czy kogo kolega tu spłynął od artylerii? Chyba tak. Dobra. Czy dostał tutaj jakiegoś... Oho, tu mamy jakiegoś cwaniaka. Musimy koledze powiedzieć, że tu coś jest, żeby wiedział. Uuu, dobra. Tym E, E, E sto. Trzeba mu podjechać, pomóc może. Dobra. dwa dziewięćset. Już tak chętnie nie wyjadą. Dobra, ten E B R już mi stąd uciekł. Czy jest tu szansa na tu na jakiegoś kolegę tutaj wycelować? Dobra. trzy sześćset. A, wow, wow, wow. Wow, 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 wow. sto dziesiątka, czy ona tu jest do pomocy jakaś? Kolego, wyjedź mi tutaj z tą sto dziesiątką. No, no, kolego. No. Dobrze. No, luf. Kurczę, no szkoda. A, cztery tysiące obrażeń, tysiąc sto osiemdziesiąt dziewięć po spocie. No, no to był kwas. Nie spodziewałem się, że tego lwa. O, myślałem, że skupiłem się na tym yy, Polskim pojeździe sześćdziesiąt T P i dałem ciała, bo wiedziałem, że on tam jest. Dobra, poczekamy. I mamy wynik, porażka, ogień skuteczny, brutal, wynik drużynowy. Zrobiliśmy najwięcej w naszej drużynie, cztery tysiące dziewięćdziesiąt dwa, jednego fraga, czterysta dwadzieścia siedem expa. <laughs> Moi kochani, podsumowując, F V czterdzieści zero pięć. Wielki, ogromny pojazd, którego wszyscy widzą. Niecelny. To nie, to, to nie jest jakieś niemieckie cudo, które strzelacie i wszystko wchodzi, wszystko, kompletnie wszystko wchodzi. To nic, tutaj nic nie wchodzi, ale jeśli uda wam się trafić cel, zone-shotujecie przeciwnika albo zadacie mu dwa tysiące obrażeń, to robi się taki <laughs> banan wielki na ustach. To nie jest pojazd dla, dla nowicjuszy, naprawdę, bo trzeba znać miejscówki. Yy, musicie mieć dużo gotówki, żeby ładować amunicję goldową, która robi tutaj yy, najlepszą robotę. Także jeśli wam się spodobał ten materiał, yy, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie razem z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych materiałów. Dużo zdrówka wszystkim życzę i hej!